Moja rodzina zjawiła się u mnie na święta, mimo że nie była zaproszona. Wiem, że po wysłuchaniu tej historii będziecie masowo pisać, abym zainwestował w kamery. Mam świadomość, że byłoby to najlepsze rozwiązanie, jednak najpierw muszę podciągnąć się finansowo po zakupie domu. Poza tym wiem, że taki sprzęt musi być połączony z porządnym laptopem, którego niestety nie mam. Kiedy będę miał więcej pieniędzy, od razu w pierwszej kolejności kupię dzwonek do drzwi z funkcją nagrywania obrazu. Na pewno będziecie zastanawiać się, dlaczego nie zadzwoniłem po policję, aby mój brat i jego żona zostali aresztowani. Nie zrobiłem tego, ponieważ są rodzicami i wiem, że dzieci ich potrzebują. Ich najmłodsze potomstwo ma zaledwie kilka miesięcy. Co więcej, mężczyzna straciłby pracę, dzięki której mógł utrzymywać całą rodzinę. Mimo wszystko istnieją inne sposoby na zemstę. Policja może w takiej sytuacji pomóc, lecz wolałem załatwić to w inny sposób. Jednak kolejnym razem nie będę już taki łaskawy i oni doskonale o tym wiedzą. Długo zwlekałem z opublikowaniem tej historii na wszelki wypadek, gdyby w międzyczasie wydarzyło się coś jeszcze. I tak też się stało. Moja szwagierka nieustannie publikowała w mediach społecznościowych pasywno-agresywne posty na mój temat. Sytuacja w szczególności nasiliła się, gdy kobieta urodziła czwarte dziecko. Znalazła niezbyt sprytny sposób na wyładowanie swojej frustracji związanej z mieszkaniem u moich rodziców. Od zawsze skarżyła się na to, że mają tam za mało miejsca i że potrzebują osobnego domu. Może wam się wydawać, że to nic takiego, ale gdybyście musieli z nimi mieszkać, też mielibyście ich dość. Zbliżały się święta Bożego Narodzenia i z tej okazji postanowiłem zaprosić prawie całą rodzinę na przyjęcie w moim domu. Dosłownie każdy zdecydował się przyjechać, nawet jeśli oznaczało to pokonanie kilkugodzinnej drogi. Wszyscy chcieli okazać mi swoje wsparcie i pogratulować nowego lokum, na które niesamowicie ciężko pracowałem. Zapytali się mnie, dlaczego przez tak długi czas wolałem żyć bez dachu nad głową, zamiast po prostu wsiąść do kampera i przyjechać do ich miejscowości. Wyjaśniłem im, że jestem za bardzo związany z tym miastem i nie chciałem go opuszczać. Co więcej, to właśnie tutaj miałem największe możliwości zawodowe w odróżnieniu od rodzinnego miasteczka. Zależało mi na tym, aby samemu uporać się z moimi problemami. Rodzina przyjęła moje wyjaśnienia ze zrozumieniem i reszta imprezy przebiegła w naprawdę miłej atmosferze. Niektórzy przywieźli własne płyty z kolendami, dzięki czemu klimat był jeszcze lepszy. W końcu mogłem zapomnieć o moich problemach z przeszłości i cieszyć się chwilą. Ten stan nie trwał jednak długo. 2 godziny po rozpoczęciu spotkania w drzwiach zjawili się rodzice, brat oraz jego żona. Każdy z nich wszedł do środka, jak gdyby nigdy nic, nawet nie pukając.
Momentalnie wyłączyłem muzykę i kazałem im natychmiast opuścić mój dom. Zaczęli mnie błagać, abym pozwolił im zostać i powiedzieli, że specjalnie przynieśli mi prezenty. Zanim im zdążyłem na to odpowiedzieć, jeden z wujków stanął przed nimi i zaczął się na nich drzeć. Uznał, że po tym wszystkim, co mi zrobili, nie zasługują na to, aby tu być, a reszta gości go poparła. Miejcie na uwadze fakt, że był to brat mojej mamy, który naprawdę ją kochał, zanim dowiedział się, jaką krzywdę mi wyrządziła. Chwilę później pomiędzy nimi stanęli moi dziadkowie, którzy stwierdzili, że jeśli przyszli prosić o wybaczenie, to jest na to zdecydowanie za wcześnie. Oprócz tego dodali, że nigdy tak się na nich nie zawiedli. Rodzice od zawsze faworyzowali mojego brata i teraz musieliby całkowicie zmienić swoje podejście, jeśli faktycznie chcą się ze mną pogodzić. Następnie babcia z dziadkiem zwrócili się do mojego brata Dana i szwagierki, stwierdzając, że widzieli wszystkie bzdury, które kobieta publikowała na mój temat w internecie. Powiedzieli, że przegięła i powinni odpuścić, bo mój dom nie stanie się ich nowym miejscem zamieszkania. Wtedy kobieta wykonała swoją standardową zagrywkę, czyli wybuchła głośnym płaczem. Zrobiła z siebie ofiarę, bo według niej to oni powinni tu mieszkać zamiast mnie. Ze złości opadła na krzesło i zaczęła wyć, że to niesprawiedliwe, że dostałem tę nieruchomość, skoro nie mam żadnej rodziny. Uznała, że jej bardziej się ona należy, bo ma aż czwórkę dzieci, które potrzebują większej przestrzeni. Dzięki temu mogłaby się poczuć jak prawdziwa mama. Wtedy wytknąłem jej, że nigdy nią nie zostanie, skoro wszystkie obowiązki zrzuca na swoją teściową. Szwagierka całymi dniami piła, grała w gry na telefonie lub wychodziła na miasto wydawać wszystkie pieniądze męża. Przy takim podejściu miała jeszcze czelność narzekać na swoje mieszkanie. Nawet zażartowałem sobie, że dziwne, że jej dziecko nie jest pijane, skoro pije tyle wódki przy karmieniu piersią. Muszę przyznać, że trochę się z tym zapędziłem, bo parę osób posłało mi zaskoczone spojrzenia. Czyli nazywasz mnie złą matką? Zarzuciła wściekłym tonem. Cóż, wszystko wskazuje na to, że tak właśnie jest, odparłem. Jeśli tak bardzo chcesz się wyprowadzić od moich rodziców, to może najwyższy czas wykorzystać zdobyte wykształcenie i znaleźć jakąś pracę. Moja mama i tak wszystko za ciebie robi, więc jak wasze dziecko trochę podrośnie, będziesz miała mnóstwo wolnego czasu. Wtedy ich najstarszy syn zaczął mnie kopać i krzyczeć, abym przestał ją obrażać. Nakręcił się jeszcze bardziej po tym, gdy szwagierka powiedziała mu, że jestem złym człowiekiem. Wmówiła mu, że przeze mnie się popłakała, bo nie pozwalam im tu zamieszkać. Ostatecznie odciągnął go mój brat, który widać, że czuł się przytłoczony całą tą sytuacją. Reszta rodziny znowu wstawiła się za mną, a w międzyczasie jego żona oraz wszystkie dzieci głośno łkały. On również miał łzy w oczach po usłyszeniu wszystkich zarzutów. Usiadł zrezygnowany na szafce, w której trzymam buty, i pustym wzrokiem wpatrywał się w drzwi wejściowe.
Nie miał nawet odwagi, aby na kogokolwiek spojrzeć i nie odezwał się ani jednym słowem. Miał świadomość tego, że całe pomieszczenie wypełnione jest zdenerwowanymi ludźmi, którzy są gotowi zareagować, gdy ten znowu zacznie się wywyższać. Mogę się założyć, że gdyby nie ich obecność, to znowu zacząłby się stawiać, aby spróbować odebrać mi dom, tak jak to zrobił kilka miesięcy temu. W tym momencie już i tak został upokorzony, a ich reputacja została doszczętnie zniszczona. Niedługo po tym nieproszeni goście postanowili opuścić moją nieruchomość. Z całą resztą wznowiliśmy imprezę i do końca wieczoru nie wspominaliśmy o tym, co się właśnie wydarzyło. Ze względu na to, że większość dorosłych spożywała alkohol, pozwoliłem im zostać na noc. Niektórzy spali nawet w moim kamperze i muszę przyznać, że całkiem nieźle spełnia funkcję pokoju gościnnego. Wszyscy byli zdumieni, że mieszkałem w nim aż 2 lata. Dostałem na ten temat wiele pytań, na przykład jak przetrwałem w nim zimy oraz lato. Następnego dnia obudziłem się wcześniej niż cała reszta, więc przygotowałem wszystkim świeżą kawę oraz tabletki przeciwbólowe dla tych, których dotknął kac. Otrzymałem wiele komplementów, bo wszyscy uznali, że jestem zdecydowanie lepszym gospodarzem niż moi rodzice. Wszyscy zgodziliśmy się, że za rok spędzimy święta w dokładnie ten sam sposób. Po Wigilii szwagierka w końcu przestała pisać na mój temat w mediach społecznościowych, a nawet usunęła wszystkie stare posty. Niestety spokój nie trwał długo. Od razu po Sylwestrze na jej profilu pojawił się wpis, że próbowała przekonać moich rodziców, aby także sprawili sobie kampera. Według niej mieli się do niego przenieść, aby ona z Danem mogli mieć cały dom na wyłączność. Podobno rodzice wściekli się na ten pomysł i w końcu mieli okazję poczuć się tak samo jak ja. W końcu nikt nie będzie wyganiał ich z własnego domu. Post wisiał tylko przez kilka dni, po czym kobieta go usunęła i nic więcej nie publikowała. Kochała narzekać, ale chyba zdała sobie sprawę, że skoro i tak nikt nie stoi po jej stronie, to nie miało to najmniejszego sensu. Poza tym jej mąż nie był w stanie zarobić tyle, aby mogli całą rodziną przeprowadzić się do innego domu. Nie zdziwię się, jeśli w przeciągu kolejnych lat będą spodziewać się kolejnego dziecka. Od tamtej pory wszystko w moim życiu zaczęło się lepiej układać. Pewnego wieczoru zaprosiłem do siebie przyjaciół na noc pokera. Jestem naprawdę kiepski w tę grę, ale mimo wszystko bawiłem się świetnie. Wypiliśmy mnóstwo piwa i zajadaliśmy się fast foodami. Burger King wraz z beztroskim piciem to najlepsze połączenie, o jakim może pomyśleć 4 dorosłych facetów. Myślę, że w okolicy lata będę również gotów, aby zacząć ponownie umawiać się na randki.
W końcu lata lecą, więc trzymajcie kciuki, że w najbliższej przyszłości uda mi się kogoś poznać. Mój kamper ciągle stoi bezczynnie na podwórku, jednak przyznam, że były takie dni, gdzie wchodziłem do niego, aby spędzić w nim trochę czasu. Przecież mieszkałem w nim aż 2 lata, więc tak jakby jest moim drugim domem. Może któregoś dnia użyję go, do czego został stworzony i wybiorę się nim na kemping. Nigdy wcześniej na żadnym nie byłem, bo według moich rodziców jest to strata czasu. W ten sposób kończę swoją historię. Od tej pory mama, tata, brat oraz szwagierka trzymają się ode mnie z daleka i zachowują się, jakbym zupełnie nie istniał. Szczerze mówiąc, kompletnie mnie to nie interesuje. Wiem tylko, że prędzej czy później na pewno się to zmieni. Zastanawiam się tylko, co jeszcze głupiego będą w stanie zrobić. Jeśli w jakiś sposób mi się naprzykrzą, na pewno was o tym poinformuję.